Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Cześć, zapraszam na ostatnią z dzisiejszych analiz na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Wszystko zakończymy o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero w Amsterdamie, gdzie Holandia zmierzy się z Austrią. W pierwszej kolejce obie drużyny wygrały swoje spotkania, dzięki czemu bardzo dobrze weszły w ten turniej. Trzeba jednak podkreślić, że nie były to najpewniejsze zwycięstwa, ale dzisiaj dzięki nim któraś z tych drużyn będzie mogła przypieczętować awans do kolejnej fazy turnieju. Bukmacherzy uważają, że uda się to Holendrom, ponieważ kursy na ich zwycięstwo są naprawdę niskie. Nie ma się tutaj raczej czemu dziwić, ponieważ Holandia dysponuje bardzo solidną kadrą, a różnica klas pomiędzy tymi zespołami jest bardzo duża. W pierwszym spotkaniu z Ukrainą pomarańczowi zaprezentowali się z bardzo dobrej strony, ale pojawiło się kilka momentów, w których to rywale doszli do głosu i w pewnym momencie doprowadzili do remisu dwa do dwóch. Ostatecznie udało się odnieść zwycięstwo i wyjść z trudniejszego położenia, a to bardzo dobrze świadczy o całym zespole. Ze świetnej strony w tym spotkaniu pokazali się Dumfries oraz Wijnaldum, a nieco więcej spodziewaliśmy się przede wszystkim po De Jongu i Depayu. To pokazuje, jak duży potencjał tkwi jeszcze w tym zespole. Na naszą uwagę zasługuje jednak fakt, że Holandia straciła dwie bramki. Ten aspekt trzeba jak najszybciej poprawić, ponieważ kolejny rywal w ofensywie ma kim postraszyć. Austria podobnie do Holandii w pierwszym spotkaniu strzeliła aż trzy bramki, ale przez długi okres nie była ona pewna zwycięstwa. Piłkarze trenera Franco Fody do siedemdziesiątej ósmej minuty remisowali z Macedonią, ale ostatecznie udało się odnieść bardzo ważne zwycięstwo na początek turnieju. Do dzisiejszego spotkania Austriacy podchodzą w roli underdoga i niewykluczone, że takie położenie dobrze wpłynie na ten zespół, ponieważ to rywale będą musieli rzucić się do ataków, ponieważ grają oni przed swoją publicznością i są po prostu silniejszym zespołem. W tym spotkaniu stawiam jednak na to, że obie drużyny strzelą bramkę. Kurs w S T S na takie zdarzenie wynosi jeden siedemdziesiąt dziewięć i moim zdaniem warto pograć właśnie w ten sposób. Jak doskonale wiesz, takie zdarzenie siadłoby w obu pierwszych meczach tych drużyn i moim zdaniem tym razem będzie tak samo. Ofensywy pokazały się z dobrej strony, a stracone bramki z Ukrainą i Macedonią Północną mogą świadczyć o tym, że nie do końca dobrze wszystko funkcjonuje w grze obronnej. Warto jeszcze dodać, że pięć z ośmiu ostatnich spotkań Austriaków i aż siedem z dziesięciu ostatnich meczów w Holandii kończyło się właśnie B T T S-ami. Mam nadzieję, że dzisiaj zobaczymy kolejne interesujące widowisko z bramkami po obu stronach. Tak jak wspomniałem, kurs i typ na to spotkanie pochodzą z oferty S T S. Jeśli jeszcze nie masz konta u tego bookmachera, to warto je założyć właśnie teraz i warto zrobić to z kodem promocyjnym Zagranie. Dzięki niemu otrzymasz darmowy zakład na start w wysokości trzydziestu złotych, zakład bez ryzyka ze zwrotem na konto depozytowe do dwustu trzydziestu złotych oraz bonus od depozytu, który wynosi aż tysiąc dwieście złotych. Nie zwlekaj, skorzystaj z naszego kodu Zagranie już teraz i odbierz bonusy na start. Na koniec proszę Cię o zostawienie subskrypcji oraz łapki w górę, a w komentarzu daj znać, co typujesz w tym spotkaniu. Dzięki i do usłyszenia.